Droga, drogi koziorożcu, dzień dobry lub dobry wieczór. Witam Cię serdecznie w czytaniu na nów Księżyca w znaku Wagi. Ja mam na imię Basia i robię dla Was czytania z kart Before Tarot z tej przepięknej talii kart Tarota, która jest moją ulubioną i jedyną, którą czytam. No to co, moje drogie, moi drodzy, zaczynamy. Pierwsza karta będzie reprezentowała Twoją energię taką na teraz, na Twoje teraz, kiedy tutaj przychodzisz do pomyślenia na nów. A druga będzie zaciągnięciem spraw z ostatniego miesiąca. I ja wiem, że Ty wiesz, co u Ciebie było w ostatnim miesiącu, ale robimy to po to, żeby się zastanowić, co z ostatniego miesiąca może rezonować, oddziaływać na to Twoje teraz. I pamiętajcie proszę, że karty to nie jest wyrocznia, tak jak się obiegowo myśli, a nawet wierzy. Karty są tylko taką emanacją, takim oddziaływaniem naszej zbiorowej podświadomości, czyli tego, że jesteśmy wszyscy i wszystko ze sobą połączone. Tego, że tak naprawdę bez względu na te wszystkie różnice, które nas pewnie dzielą, i poglądów, i przekonań, i jakieś kulturowe, to wszyscy mamy te same pragnienia, te same pokusy, te same pewne kody, pomimo pewnie różnych różnic w kodach kulturowych, to mamy jednak na poziomie takiej bardzo pierwotnej, bardzo wewnętrznej, na poziomie takiej podstawowej te same potrzeby. Każdy pewnie potrzebuje się czuć bezpiecznie, każdy potrzebuje się czuć kochany, każdy potrzebuje być bogaty, niektórzy bardziej, niektórzy mniej, ale pewnie każdy chciałby mieć wystarczająco co najmniej. Tutaj jesteśmy wszyscy tacy sami, można powiedzieć, a tak naprawdę i tak jednocześnie każdy z nas jest inny na swój sposób. I jedna rzecz, co ja Wam opowiem, co czuję przy danej karcie i co wiem, jaki kod, przekaz towarzyszy, taki obiegowy przy danej karcie i nadam temu swoją interpretację, moją prywatną. A drugie, co Ty na karcie zobaczysz, dlatego ja Wam te wszystkie karty pokazuję w moich czytaniach, bo jak sobie skleisz te dwie wersje, to dopiero jest ta całość tej układanki i to albo pasuje do Twojej sytuacji, albo nie pasuje zwyczajnie. I ważne jest też, co czujesz, jak widzisz daną kartę, dlatego ja karty pokazuję. To co, zaczynamy. Droga, drogi koziorożcu, Twoje teraz 6 mieczy z ostatniego miesiąca, Wypadła gwiazda. Ciekawe. Co ciekawe, u koziorożca ostatnio ta szóstka mieczy też gdzieś mi się w którymś czytaniu pokazała, więc gdzieś to się u Was powtarza. I gwiazda. Lepiej by było, jakby były odwrotnie te karty, ale nie mam na to wpływu jak są, więc opowiadam. W szóstce mieczy może się koziorożec czymś zamartwiać i być może, jeśli to zamartwianie gdzieś puści, spróbuje może, wiecie, my w bardzo dużej mierze jesteśmy w stanie wpływać na to, jak się czujemy. My możemy sami się nakręcać w taką stronę, w jaką chcemy. Ja wiem, że to brzmi łatwo powiedzieć, trudniej zrobić, ale tutaj wymagana jest być może jakaś zmiana nastawienia u kogoś, bo ktoś gdzieś się wpędza, może sam, sama w te smutki. No i jeśli czujesz, że na przykład bardzo potrzebujesz, żeby jednak ktoś Ci pomógł, to poszukaj tej jakiejś profesjonalnej pomocy. O tej karcie się mówi, że to jest karta psychoterapii. Ja wiem, że nie wszystkim się to podoba, co ja mówię pewnie, ale ja osobiście i prywatnie również jestem gorącą zwolenniczką. No jeśli jest potrzeba pójścia do lekarza danej specjalności, a pamiętajcie, że psycholog to nawet nie jest lekarz. Psychiatra to byłby lekarz, który może wypisać jakąś ewentualnie receptę, a psycholog nie jest doktorem sensu stricte w Polsce. Więc może jakiś koziorożec będzie podejmować decyzję o pójściu na jakąś terapię, psychoterapię, o udanie się po jakąś fachową pomoc. Może to rezonuje z jedną, z dwoma osobami, ale ja czułam, że potrzebuję to przekazać. A z ostatniego, przepraszam, miesiąca mamy gwiazdę. Ciekawe. To jest karta wodnika. Dla jakiegoś koziorożca może być jakiś wodnik bardzo ważny, ale też karta takiego brylowania w towarzystwie, dobrego czucia się sam, sama ze sobą. No i może warto by było spróbować wrócić do tego stanu, jeśli jakiś koziorożec to gdzieś zgubił ostatnio. A wiecie, pogoda nie sprzyja, ja wiem. Dni są coraz krótsze, wszyscy już odliczają trochę do świąt. Każdy by chciał jakiś urlop. Możecie być zmęczeni, zmęczone, możecie być przepracowani. Możemy odczuwać jakieś zniechęcenie. No jest ciężkie takie przejście pomiędzy latem a jesienią, a już tak naprawdę jedną nogą w zimie jesteśmy.
I tutaj ktoś może potrzebuje się w kierunku, tutaj zobaczcie, najlepsze jest to, że na tej karcie jest gwiazda i na tej jest gwiazda. Tylko zobaczcie, na tej karcie ta gwiazda jest po drugiej stronie rzeki. Trzeba tą łodzią przepłynąć do tej gwiazdy. Teraz sobie tak pomyślałam. Więc jakiś koziorożec fajnie by było, jakby poszukał tej takiej energii w sobie na początek wewnętrznej, takiego poczucia, że się dobrze sam, sama ze sobą czuje i spróbował z tą energią wyjść do siebie, czyli spojrzeć w lustro i na początek się do siebie uśmiechnąć, a potem wyjść z tą energią do ludzi. A jeśli uśmiechanie nie pomaga, jeśli to jest jakiś trudniejszy temat, to ja, tak jak mówię, jestem gorącym, absolutnie fanem poszukania kogoś, co jest bardzo trudne, kto z nami zaklika, jakieś specjalisty, specjalistki, pogadania z kimś, poradzenia się, zastanowienia się, czego nam brak, jak można to poprawić. To trochę, wiecie, jak chodzenie na siłownię jest dla mnie nawet, bym powiedziała, że jak ktoś ma potrzebę, żeby mieć fajnie rozwinięte mięśnie, czy też jakiś inny typ sylwetki niż ma w tej chwili, to idzie na siłownię. A jak ktoś ma potrzebę rozplątania jakichś supełków w swojej głowie, w swoich emocjach, to idzie do psychologa. To jest takie oczywiste, prawda? Jak kogoś boli ząb, no to idzie do dentysty. No i nie będę się tu rozwlekać, bo wiadomo, że tych specjalności trochę jest. I z tym Was zostawiam. A teraz, drogie koziorożce, które są w relacji, co dla Was do pomyślenia na ten nów? Koziorożce w relacji, w małżeństwie, w partnerstwie. Co dla Ciebie na ten nów? Muszę odwrócić się, bo patrzę w kamerę i widzę karty, a nie chcę podglądać. Koziorożce, co dla Was na ten nów? Pierwsza karta. O. No, tu mamy wewnętrzną siłę, a tu mamy też kobitkę, która nie pozwala sobie w kaszę dmuchać. No powiem Wam tak, karta siły, mocy i królowa buław może u koziorożca sprawić, że poczuje się troszkę lepiej sam, sama ze sobą. Te, które wcześniej ta karta mieczowa z Wami zaklikała. Natomiast bez względu na to, czy macie jakieś rozterki na poziomie emocji, czy nie, tutaj mamy walczenie o swoje, może w Waszej relacji. Tutaj Jest taka nadobna dziewoja, czarująca dziewczyna, która potrafi ryknąć jak lew i obronić swojego zdania, może niekoniecznie rycząc jak lew, ale po prostu będąc asertywnym, czyli tak, żeby nie urazić drugiej osoby, ale żeby wywalczyć swoją pozycję w relacji. I to naturalnie może również z chłopakami koziorożcami zaklikać, bo możecie sobie tę energię odwracać. Tu jest jakieś wywalczanie swojej pozycji w relacji, jakaś taka równowaga w relacji, walczenie o swoje pole, ale takie walczenie bez broni, bo ta kobieta ma tylko kwiaty. Wieniec z kwiatów na głowie i wieniec z kwiatów w dłoniach, a ten lew nic nie jest w stanie jej zrobić. Czyli że potrafimy w taki sposób na przykład rozmawiać z naszą osobą, w taki sposób argumentować to, na czym nam zależy, że być może można pokojowo ten temat załatwić i jakoś zaadresować tak, żeby to nasze pole było dobrze zaznaczone, ale żeby obie strony w relacji czuły się ze sobą dobrze. Więc to jest taka umiejętność bronienia swoich racji w tej sile, w tej mocy. A w Królowej Buław, no to mamy tutaj kobietkę, która sobie, że tak powiem, nie pozwala w kaszę dmuchać. To jest energia buławowa, czyli trochę tak jakby koziorożec się chwilowo zamienił w lwa, w barana albo w strzelca, ogniście. Tu może być też wzrost temperatury w Waszej relacji. Może być ogień w alkowie, ale też przyjaźń między partnerami. Też umiejętność być może właśnie rozmawiania w taki otwarty sposób, co tam Wam na wątrobie leży. Więc bardzo dużo, bardzo dużo takich mocnych energii dla koziorożca tutaj mamy w relacji i oby to z Wami rezonowało, klikało, pasowało do Waszej sytuacji przez najbliższy miesiąc. Bo no i tyle, kropeczka. A teraz koziorożce pojedyncze, koziorożce single, koziorożce, które może są z kimś bardzo króciutko, albo po prostu są same. Co dla takiego koziorożca? Na nów. No i powtórzyła nam się gwiazda. Ciekawe. No. I żeby nie było tak słodko, to czwórka kielichów. Jakiś koziorożec pojedynczy uważa, że jest fajną osobą. Uważa, że ma dużo do zaoferowania światu, a może i swojej przyszłej osobie do relacji. Uważa, że jest osobą ciekawą świata. Tu jest energia wodnika, czyli takiej osoby wszechstronnej, umiejącej się wypowiedzieć na wiele tematów, potrafiącej zabłyszczeć w towarzystwie, potrafiącej dogadać się z każdym, podobającej się sobie i innym, ale nie tylko na poziomie ciała, tylko po prostu bycie ciekawą osobą, osobą, z którą inni lubią spędzać czas. A jednocześnie jakiś koziorożec pojedynczy w tej energii czwórki kielichów ma poczucie, że coś się opóźnia, że coś nie nadchodzi, że coś za wolno się dzieje, albo że po prostu zasługujemy na więcej. Tylko że ta energia nie mówi nam o tym, że my coś robimy, żeby coś przyspieszyć, żeby coś zmienić, tylko siedzimy pod tym drzewem, jest nam gorąco, jest nam źle, pijemy jeden kielich, a myślimy o trzech innych. Czyli może być takie przystanięcie na chwilę i taka trochę markotność i takie zawieszenie, takie pomyślenie o wszechświecie, ja to bym chciała już tego i tego, ale to niesprawiedliwe, że tego jeszcze dzisiaj nie mam. Dlaczego tak jest? I być może ktoś w nowiu potrzebuje sobie tak posiedzieć i pomyśleć, tylko jak już tak posiedzimy i pomyślimy, to warto by było się zastanowić, co my możemy zrobić, jakie my możemy być może jakieś małe kroczki albo jakiś pierwszy kroczek wykonać, żeby się tak przestać czuć, żeby przestać myśleć, że ja zasługuję na więcej i to się nie dzieje, że to się za wolno dzieje, że dlaczego tej osoby jeszcze nie ma. Wiecie, jak ktoś nie podejmie jakichś działań w kierunku, to zazwyczaj w przeważającej większości przypadków rzeczy nie dzieją się same. Rzeczy się czasami dzieją tak nieoczekiwanie i losowo, jak to się mówi, jeden raz na milion, a w większości przypadków to my jesteśmy tą prowodyrką, prowodyrem tych wydarzeń. To my zazwyczaj gdzieś ten kamyczek puszczamy, żeby ta lawina zdarzeń poszła. Oby dobrych zdarzeń, tego Wam życzę. To co, drogie drodzy, to tyle jeśli chodzi o to czytanie na nów. Życzę Wam bardzo owocnych przemyśleń w tym nowiu i w każdym innym nowiu, bo nów jest szczególnie dobry na pomyślenie na miesiąc do przodu. Dziękuję każdej nowej osobie subskrybującej kanał, bo sporo Was ostatnio w ostatnim czasie dołączyło. Cieszę się również z wszystkich tych osób, które mnie od dawna oglądają, bo rozpoznaję Wasze niki, Wasze zdjęcia profilowe i widzę, że wracacie i bardzo jest to miłe. Dziękuję za każdą łapkę pod filmami, bo one pomagają kanał rozwijać i dzięki temu Wy też dostajecie te powiadomienia o filmach. Bo jak nie jest zaklikane, to potem nie ma powiadomienia i potem niektóre znaki super mają wyświetlenia, a niektóre widać, że po prostu do Was nie docierają. Więc zachęcam do tych łapek w górę, bo to pomaga i mnie, i Wam.
Poza tym zachęcam Was do wspierania kanału na Buy Coffee To. Przysłowiową kawę można mi kupić, będę bardzo wdzięczna. Nie ukrywam, że bardzo by się przydało. I możecie zostać osobą wspierającą kanał. A co to znaczy? To znaczy, że wcześniej przed innymi dostajesz no jakieś, powiedzmy na teraz mogę przyobiecać około 4 godziny wcześniej przed innymi każdy film, a reszta musi poczekać i to za drobną opłatą ja będę z tego mieć około 5 zł z groszami miesięcznie, więc no szaleńcze kwoty musicie przyznać, ale bardzo byłoby miło, gdybyście dołączyli. I jak nam się większa grupa uzbiera, to będziemy być może robić takie czytania, które będą tylko dla tej grupy, albo będą dużo później dostępne dla wszystkich, że w takim jakby swoim gronie sobie będziemy robić czytanie, ale to na ten moment pieśń przyszłości. Jednocześnie w przyszłym tygodniu będzie czytanie, które się nazywa Od nowiu do nowiu, czyli miesięczne, począwszy od tego nowiu aż do kolejnego listopadowego nowiu. I możesz sobie już dziś zajrzeć do shortów, czyli tych króciutkich filmów, tam są takie jednokartowe przekazy dla danego znaku i tam z ilości osób, które dotarły, będzie kolejność tego czytania na przyszły tydzień, które w przyszłym tygodniu powinno być już dla Was dostępne, jak już je wszystkie opracuję. Trzymajcie się ciepło, pozdrawiam serdecznie. Na razie i do usłyszenia na nowych czytaniach. Pa, pa!